Witam. Tym razem do naprawy regulacji i może do pełnego tuningu radiotelefon Alan 87. Jak widać, jest to pierwsza wersja tego radiotelefonu, ponieważ ma tu okrągłe przełączniki. Następna wersja miała tu płaskie już przełączniki. Natomiast jak widać, radiotelefon jest troszeczkę brudny, ale nie ma się co dziwić. Używa tego radiotelefonu osoba niewidoma. Dlatego również postanowiłem troszeczkę szybciej naprawić ten radiotelefon, bo wiadomo, jest to, można powiedzieć, okno na świat dla takiej osoby, więc ma dzięki temu radiotelefonowi możliwość kontaktowania się z innymi użytkownikami. Właściciel napisał mi taką karteczkę. Witam panie Andrzeju. Często słucham pana filmiki na YouTube, ponieważ nie widzę. Dużo dowiedziałem się na temat CB Radia od pana. Tylko czasami brakuje mi tego, że nie odczytuje pan wyników pomiarów z urządzeń, ale bez tego to też są bardzo ciekawe filmy. Przesyłam panu do sprawdzenia naprawy Radio Alan 87. Radio dostałem w rozliczeniu. Nie wiem, w jakim jest stanie technicznym i wizualnym. Ze względu na oględziny radia do naprawy jest gniazdo głośnika na płycie głównej, trzeszczące potencjometry, radio mogło być rozkręcone przez poprzednika. Po dociśnięciu obudowy radio głośniej szumi. W gruszce jest pajęczyna. W radiu za przednim panelem wystawiony jest jakiś rezystor. Podejrzewam, że to może być do zasilania mikrofonu. No i wymiana przewód zasilający do wymiany. Radio coś tam odbiera, nadaje, ale to też jest do sprawdzenia. Rozmawiając z kolegą, który mieszka 20 km dalej w terenie górzystym, to Onwa MK3 lepiej wychodzi niż ten Alan z tej samej anteny. I tak dalej, i tak dalej. I dane właściciela. Z drugiej strony karteczki jest telefon, jest mail, dokładny adres zwrotny.
No to czas start. Przede wszystkim oględziny wzrokowe. No jak widać, radiotelefon jest brudny. Potencjometr, włącznik i blokada szumów luźny. Ło, ten to się rusza dopiero, jak widać. Niesamowity luz. Nie wiadomo, czy to jest na ośce luz, czy to jest poluzowany, odkręcony potencjometr. Tu, no tu trzyma się dobrze, ale za to ośka krzywa od tego mniejszego, od tej mniejszej gałki. Radio, wiadomo, posiada wszystkie rodzaje modulacji. No tu też delikatnie się rusza. Po zdjęciu panelu przedniego będzie można ocenić, czy potencjometry nadają się, czy kwalifikują do wymiany, czy wystarczy je dokręcić i ewentualnie zakonserwować. Podłączę radiotelefon, wypróbujemy. Przewody zasilające, jak widać, były już przez kogoś tu tak ładnie zrobione, czyli wystają z gniazda po prostu druty. Na szczęście tu mamy opisany jeden prawdopodobnie plusowy, czyli czerwony i jeszcze zaznaczony takim węzełkiem, wiadomo po co. Natomiast dajemy tu plus i minus. A teraz jeszcze może podłączę antenę, bo bez anteny to cóż my tu mamy? Uruchomię radio. W głośniku nic nie słychać, przy czym radiotelefon odbiera jakiś sygnał. Odkręcę na chwilkę antenę. Wyświetlacz świeci. Tak jest. Wskaźnik pokazuje, że odbiera jakiś sygnał, ale niestety nie ma głosu w głośniku, więc radiotelefon kanały zmienia, wyświetlacz działa cały. Na szybciutko 20 kanał podłączę moje przyrządy pomiarowe. Zamiast anteny mamy Mamy teraz miernik częstotliwości. Kamera odjeżdża sobie do tyłu, żeby pokazać i miernik częstotliwości, i miernik mocy, który też trzeba uruchomić. Jeszcze potrzebny jest mikrofon. Pełna moc wyjściowa, pełne wzmocnienie mikrofonu. No właśnie, tu się wszystko rusza. I kontrolujemy teraz moc wyjściową. Modulacja AM, podstawowa 40. Aha, jeszcze trzeba ustawić potencjometr od regulacji częstotliwości w zapadce, ponieważ tu powinniśmy mieć piątki. I takie radiotelefony właśnie sprawdza się zazwyczaj w piątkach, czyli w systemie europejskim. Uruchomię nadajnik. Jak widać po częstotliwości, tu powinniśmy mieć piątki, a jest nawet poniżej. Poniżej częstotliwości nawet w zerach o jakiś 1 kHz. Dokładnie, no to nie zmierzę, bo ta częstotliwość będzie teraz zjeżdżała sobie w dół, bo radiotelefon jest zimny i będzie się rozgrzewał. Natomiast w tej chwili mamy w piątkach na 20 kanale częstotliwość 27,199, czyli radio jest 1 kHz poniżej zer, a powinno być 27,205000. Moc 5 watów, modulacja OLA. No tak, nawet do 9 watów mocy PEP dochodzi. Sprawdzimy sobie jeszcze może wstęga górna, czyli modulacja SSB. Uruchomię nadajnik. O, proszę zobaczyć. W SSB jest nośna. Nic nie mówię, a miernik mocy pokazuje 2,1 W, 2,00, czyli coś koło 2 watów. No to teraz powiem bliżej do mikrofonu.
No też tak powiedzmy do 6 watów dochodzi moc SSB. Czyli tak jakby nadajnik działał, tylko tyle, że mała moc wyjściowa. Ten radiotelefon powinien mieć fabrycznie 10 watów AM/FM, 21 SSB. Z tyłu przykręcony jest radiator, więc można podejrzewać, że jest to wersja właśnie ta mocniejsza radiotelefonu. Jeszcze co można sprawdzić? No w zasadzie nic nie można sprawdzić, bo nie działa głośnik, więc żeby teraz sprawdzić jeszcze raz odbiór, żebyśmy mogli coś usłyszeć, postaram się podłączyć jakiś głośnik dodatkowy. No, mam tu jakiś taki pod ręką głośnik, to go podłączę, bo tu mamy z tyłu gniazdo głośnika zewnętrznego. No coś nawet szumi, tylko tyle, że przy modulacji SSB wskaźnik nic nie pokazuje.
No dobra, to tu stoję na boku i czekam.
O, nawet słychać, czyli mamy w tej chwili 20 kanał albo nawet trochę poniżej. Miernik częstotliwości nie pokazał nam częstotliwości, ponieważ jest w tej chwili odłączony. Więc sprawdzamy sobie teraz odbiornik. W AM-ie odbiera jakiś sygnał. Zresztą było słychać jakąś stację, która się odzywała. W FM-ie odbiera, natomiast SSB cisza. Nawet miernik się nie wychyla, no i cisza w głośniku. Czyli nadajnik działa przy SSB, odbiornik nie działa. Zobaczymy jeszcze wstęgę dolną LSB. Brak odbioru przy modulacji SSB, nadajnik działa, ale też coś nieprawidłowo ustawiony, ponieważ jest nośna. Przy modulacji SSB nie powinno być mocy wyjściowej w momencie, kiedy nie mówimy do mikrofonu. Jeszcze raz zobaczymy. Tak jest. Nawet miernik pokazuje na radiotelefonie, że jest po prostu jakaś nośna.
To wobec tego zobaczymy sobie, co dzieje się w środku w radiu. No bo ewidentnie radiotelefon jest uszkodzony. Zdejmujemy obudowę i tu widać już jakieś plastry przyklejone. O! Cała obudowa dookoła oklejona jakimś plastrem, gąbka jakaś. To nie są oryginalne rzeczy, które fabryka tu robi, ale to nieistotne, można to później poodklejać. Nie wiem, co to miało dawać, ale tak ktoś to zrobił. Sam radiotelefon, czy ja wiem, może i widać, że coś tu było robione, ale jest to wszystko tak dawno, jeśli było robione, to tak dawno, że musiałbym się tu dokładniej poprzyglądać. W każdym razie na pewno na 100%, proszę zobaczyć, radiotelefon ma mniejszą moc, ponieważ nie ma jednego tranzystora. Natomiast jest tak jakby dla zmyłki założony radiator. Jest radiator, czyli można było podejrzewać, jeśli ktoś nie rozkręcał radia i nie zobaczył, że brakuje tranzystora, mógł pomyśleć, że jest to wersja 10-watowa. A tu niestety guzik z pętelką. Jest to wersja 4-watowa. Jest jeden tranzystor w końcówce mocy i to też widać, że był jakoś lutowany tu. No troszeczkę inaczej to wygląda, bo powinno wyglądać o w ten sposób, tak jak tu. A tu są nogi obcięte, przylutowane bokiem do płytki. No ale to tak ktoś zrobił. Pewnie to było wymieniane, natomiast tu, gdzie brakuje tego tranzystora, ja to odkleję na chwilkę, tą gąbkę, żeby lepiej było widać. Prawdopodobnie tu fabrycznie nie było tego tranzystora już i była to wersja 4-watowa. No ale mogę się mylić, może ktoś to tak ładnie wylutował. I z tej strony też widać, proszę zobaczyć, brak elementów, czyli można podejrzewać, że była to wersja 4-watowa. No chyba że ktoś te elementy wylutował, no ale to już tak to wygląda.
Co tu jeszcze można ciekawego powiedzieć? No właśnie, czemu nie działa głośnik? Nie działa głośnik, ponieważ no pewnie tu gniazdko jest uszkodzone, głośnikowe. Sam głośnik, ja go odłączę. Sam głośnik, tu jest przewód przylutowany, a tu jest zakręcony tylko palcami, aby się trzymało. Także to do poprawienia. No i w takim stanie jest ten radiotelefon. Także co tu mamy? Kondensator. Patrzę, czy nie jest spuchnięty przypadkiem. To tu w modulatorze tranzystory oryginalne. No to paskudztwo zaraz trzeba będzie odlutować, wyrzucić, czyli te przewody zasilające, które ktoś sobie tak zrobił. Natomiast można tu zastosować przewód oryginalny, gniazdo chyba jest sprawne, także koniec gadania, zabieram się za pracę, czyli najpierw rozkręcam panel przedni, sprawdzam, czy te potencjometry da się jeszcze uratować, bo proszę zobaczyć, one niesamowicie się ruszają. No i trzeba to wszystko zakonserwować, czyli potencjometry, przełączniki, przełącznik od zmiany kanałów. To wszystko można od razu zakonserwować. No i panel przedni można troszeczkę umyć, jak już będzie zdjęty. Czas start. Radio praktycznie jest już gotowe, zrobione. W momencie, kiedy panel przedni miałem zdemontowany, mogłem go umyć, a jak gałki były pozdejmowane, to również je umyłem. Potencjometry. Udało się potencjometry podokręcać i osie, które były tu krzywe, a szczególnie ta, udało się też wyprostować. Jak panel przedni był zdjęty, oczywiście łatwiejszy był dostęp z tyłu, czyli można było wszystkie potencjometry, przełączniki, nawet przełącznik od zmiany kanałów zakonserwować preparatem do potencjometrów. Nawet ta dioda sygnalizująca nadawanie odbiór była wciśnięta do środka, teraz jest poprawiona, także jest to już zrobione tak, jak powinno być fabrycznie.
Jeśli chodzi o odbiornik przy modulacji SSB, no z tym nagimnastykowałem się troszeczkę, ponieważ no nie mogłem zbyt szybko znaleźć usterki, a usterka okazała się również błaha. To znaczy w trzech miejscach były pęknięte ścieżki i to takie były mikroskopijne pęknięcia, że nawet przy użyciu szkła powiększającego nie było tego widać. No ale udało się naprawić, także SSB przynajmniej w odbiorze działa. SSB nadajnik. SSB nadajnik dlatego była nośna, że w nadajniku brak było kilku kondensatorów i nadajnik sam po prostu się wzbudzał. Uzupełniłem kondensatory, przylutowałem dodatkowo jeszcze ekran w miejscu, gdzie powinien być fabrycznie. No i myślę, że radio w tej chwili działa. Poza tym właściciel, chyba to wszystko? Chyba tak. Poza tym właściciel zażyczył sobie również pełny tuning radia, czyli odbiornik został zestrojony, nadajnik został zestrojony, generatory również zostały zestrojone. Można teraz sprawdzić, jaka będzie moc wyjściowa radiotelefonu. Jeszcze jedną rzecz sobie przypomniałem, ponieważ osoba jest niewidząca, dla ułatwienia ustawiłem na potencjometrze od płynnej regulacji częstotliwości, ustawiłem w AM-ie i FM-ie w zapadce 0. Natomiast po przełączeniu radiotelefonu w modulację SSB normalnie mamy piątki, czyli system europejski. Sprawdzimy sobie teraz radiotelefon w AM-ie. Minimalna moc wyjściowa. Jak widać, częstotliwość ustawiona idealnie. 12 Hz powyżej kanału, nieistotne. Moc wyjściowa minimalna 0,7 W. Natomiast teraz ustawię moc maksymalną. Zobaczymy. No prawie do 12 W dochodzi moc maksymalna, a dokładnie 11,7 W. To teraz spróbujemy sobie z modulacją, czyli moc PEP.
Ola! 22 waty z modulacją. No, jest power. I to niezły. To teraz jeszcze może wstęga górna. Poprzednio po wciśnięciu nadawania była nośna, a w tej chwili zero mocy wyjściowej. Czyli jest prawidłowo. Nie ma mocy, nie mówię do mikrofonu. Nie ma mocy wyjściowej. No to teraz sprawdzimy sobie, jaka jest moc. Mikrofon daje Oli teraz. Ola! 24-25 watów moc SSB. No to jeszcze wstęga dolna LSB. Uruchomiony nadajnik, brak mocy prawidłowo. Ola! 25 watów mocy SSB. Pamiętacie, ile było poprzednio? Tam chyba było około, nie wiem, 4-5 watów przy SSB. W tej chwili do 25 watów dochodzi moc wyjściowa. Czyli nadajnik mamy zestrojony, moc podciągnięta, modulacja podciągnięta. No, mam nadzieję, że właściciel będzie zadowolony teraz z tego radia. Także myślę, że udała się naprawa pozytywnie, łącznie z tuningiem. No można jeszcze wypróbować sobie nadajnik, czy on w ogóle działa. No to tak już na szybko to wyłączę, to wyłączę. To już odłączymy sobie od radia, gdzie jest antena. Tu antena podłączona. No to może zjadę troszeczkę kamerą, aby lepiej pokazać radio. Teraz mamy w AM-ie. Tak jak poprzednio przełączałem radio z AM-u w SSB i radio całkowicie praktycznie cichło, to teraz, tak jak słychać, mamy normalny odbiór. Ale mamy AM, czyli radio mamy w tej chwili w zerach. Przełączę na 19 kanał. Spróbujemy się odezwać. Witam koledzy, sprawdzam radio po naprawie, czy mnie słychać?
Czysta wiosenna bardzo dobrze.
Słychać, słychać. Dobra, to dziękuję bardzo, pozdrawiam i szerokie drogi życzę. No, kilka osób niestety jak odpowiada, to tak to właśnie słychać. Zobaczymy, czy... O! Tylko Włosi to teraz tu będą gdzieś. No jest propagacja, ale przełączę w SSB. Nawet tu słychać. No niestety cisza. A może tu ktoś się odezwie. Zobaczymy. Płynna regulacja czułości odbiornika działa. Blokada szumów działa. A no właśnie, jeszcze jedna rzecz. Głośnik oczywiście przylutowałem prawidłowo. Naprawiłem gniazdo głośnikowe, które nie kontaktowało. Poprawiłem urwaną ścieżkę również na bolcach od gniazda mikrofonowego, nie mikrofonowego, tylko od gniazda głośnikowego. Także no to takie niby drobnostki, ale niestety przy tym się schodzi, a szczególnie najwięcej czasu straciłem przy znalezieniu właśnie tych usterek przy modulacji SSB, czyli przy nadajniku i przy odbiorniku.
No dobra, to nie męczymy wobec tego radiotelefonu. Gotowy, zrobiony, więc można będzie odsyłać do właściciela. Niech teraz właściciel je troszeczkę pomęczy. Także życzę, panie właścicielu, dalekich łączności, a wszystkich i właściciela oczywiście pozdrawiam.